Przystanek końcowy.
Tak, teraz tu jest końcowy przystanek na pętli przebudowywanej, bo tam też jest rozkopane na, no, na starym końcowym. Robią pobocza, parkingi, takie tam przebudowa cała, także. <clears throat> Trochę fajnie dziurawo. Dziury straszne. No, plac budowy, praktycznie jeździmy po placu budowy. Oj, i siedemset, no prawie na minus jeden, no minus jeden, no ale nic nie zrobię, światła mnie szło dobrze, dobrze i światła mnie na końcu tutaj na Witominocentrum
Witomino Leśniczówka.
zatrzymały. Także było dobrze, no ale tutaj dobra, staniemy.
Następny przystanek.
Proforma.
Stawna. Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zasłaniania ust i nosa.
Kogo nie ma. Nie ma, nikt nie chce wsiadać, nie chce. O, długopis mi spadł. Teraz nadrobimy na centrum. siedemset, zjeżdżamy. Zjeżdżamy z leśniczówki na bazę po tej nierównej walce na linii sto dziewięćdziesiąt. Cztery kółka i linii sto pięćdziesiąt dwa kółka. Dobra, na razie przerwę to gadanie, bo ludzie wsiadają jednak. No dobra. Wszyscy wysiedli. Wszyscy wysiedli, jedziemy. Proszę. Ostatni. To był nasz, nasz w sumie, nie licząc, nie licząc końcowego, ostatni przystanek Myśliwska.
A P P Przystanek końcowy.
Nie ma już Wiczlińskiej na żądanie, nie ma Polifarbu na żądanie, nie ma Rdestowej Chwaszczyńskiej na żądanie. Dla siedemsetki.
Takie dziury w tej Gdyni, tak się wszystko się potem dziwić, że, że te autobusy, te plastiki się telepią, jak tu wszystko jest tak dziurawe jak ser. No ale podwyżki dostaniemy. Złotówka brutto w styczniu, złotówka brutto w lipcu, także szapoba dla związku wywalczyły. Normalnie miało być dwa pięćdziesiąt, ale jest złotóweczka. Szaleć, tylko szaleć. Brutto oczywiście zaznaczam. Tylko szaleć. No milionerzy normalnie będziemy milionerami. Ciekawe, ile w tym roku pójdzie na Arkę, na Heinekena. A zabraknie dla kierowców. Nie mówiąc o tym, że prezydenci miast dostają, przynajmniej jeżeli chodzi o panią prezydent Gdańska, dostanie osiem tysięcy pensji więcej. No tak, taka ustawa między innymi przygotowana przez PiS też. Także takie buty. Wesoło, fajnie. Cieszmy się ich szczęściem. Szkoda komentować i szkoda strzępić ryja na takie, na takie coś, trudno. Miało być tak piękne, takie zapowiedzi były po pierwszych rozmowach. No ale przy drugich rozmowach już czar prysł. Tak to jest. <clears throat> No i co, elektryk jest testowany. Ktoś napisał w komentarzu, że przez tydzień krótki, mały elektryk na sto trzydzieści siedem. Tam akurat to pasuje na tą linię. Jak najbardziej. Ciekawe, jakie ma tam parametry. O, zdziwiony byłem, bo dzisiaj przyjechałem na bazę stawić samochód. Szedłem jeszcze po sprawę miałem na dyspozytorni i patrzę, no co tutaj stoi, jakieś coś dziwacznego z karteczką na tym. Tam chyba nie miał niemieckie numery. A to jakiś tester elektryczny na sto trzydzieści siedem, także. Także takie buty. Taka ciekawostka się trafiła. Przyrodnicza. No i dzisiaj widziałem drugi, drugi man dotarł na do zajezdni P K A. Także już stoją dwa, pewnie tam będą robione. A ja dzisiaj co? Czwartek, czwartunio, ale wieczorunio. Popołudniowa zmiana od piętnastej cztery do dwudziestej trzeciej trzydzieści dziewięć. Bus dwadzieścia czterdzieści dwa i mówię, miałem dwa kółka na sto dziewięćdziesiąt, brygada trzecia i dwa, cztery kółka na sto dziewięćdziesiąt i dwa kółka na sto pięćdziesiąt, brygada trzynasta. W miarę to poszło, w zasadzie zacząłem, no trochę jeszcze dnia było, ale, ale jak już dojechałem na leśniczówkę i z leśniczówki jechałem zaraz na Plac Kaszubski, to, to już Wszystko po zmierzchu. Całe zadanie praktycznie. W niedzielę będzie podobnie, jeszcze lepiej zresztą, bo zaczyna, zaczynam jeszcze później. piętnasta czterdzieści chyba tam dziewięć czy osiem. Na sto piątce, a kończę dwudziesta trzecia czterdzieści osiem, także taka ciekawostka też przyrodnicza. I co? I potem dziesięć dni urlopu, no dwanaście, bo dwudziesty dziewiąty, trzydziesty i do dziesiątego grudnia urlop jeszcze tutaj zaległy do wykorzystania. Także odjazdy, chwilę odpoczniemy. Szkoda, bo no, czy szkoda nie, bo od nowego roku te, te ogromne pieniądze, będziemy tą wielką podwyżkę dostaliśmy, także, także tak to będzie od nowego roku. No nic, no, na, na wieczór ciężko się nagrywa, bo człowiek jest zmęczony. Nie chce się już po prostu, chce się jechać do domu. Chce się jechać do domu i położyć spać. Także będę kończył. Trzeba się wylogować z tych bajerów i wyjść. Dobra. Tankowanie. Stawiamy wóz na tankowanie i spadamy. Jeszcze proforma.
K Z W. Przystanek końcowy.
Czy aby na pewno? A, nikogo nie ma. Dobra, na razie.